Jesteśmy w szczególnym okresie. Jest to czas, kiedy przygotowujemy się do świąt i z okazji tych świąt, świąt Wielkiej Nocy, chciałbym życzyć wszystkim mieszkańcom Nidzicy, tym, którzy przebywają na terenie naszej gminy, ale również tym, którzy z powodu pandemii koronawirusa muszą pozostać w miejscach, gdzie pracują, poza granicami naszej gminy, wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim życzę zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, a następnie wytrwałości i siły w pokonywaniu tych trudnych momentów w naszym życiu. Życzę, abyśmy wszyscy wyciągnęli z tego wnioski, nabrali pokory i w chwili, kiedy już minie, mieli siłę do tego, aby stawić czoła i odbudowywać naszą gospodarkę, naszą gminę i nas samych. Wszystkiego dobrego życzę Państwu z okazji Świąt Wielkiej Nocy.